Z Ewangelii. Gdy Jezus ujrzał wielki tłum, ogarnęła go litość nad nimi. Byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać. Rozważanie. My, pokolenie energii nuklearnej, lotów kosmicznych i przeszczepiania serc. My, którzy jak żadne pokolenie poznaliśmy potęgę i małość człowieka, którzy walczymy o pokój, a równocześnie dokonujemy tylu gwałtów, okrucieństw, mordów. My, którzy tak wysoko niesiemy sztandar humanitaryzmu, a patrzymy ze spokojem, jak ludzie codziennie mrą z głodu. My, którzy tak udoskonaliliśmy środki przekazu, aby znać prawdę, a kłamiemy, wypaczamy fakty, oszukujemy się. My, którzy jak żadne pokolenie dotąd poznaliśmy wielkość i ograniczność człowieka. Pochyleni nad żłóbkiem Jezusa, odkrywamy na nowo tę nieprawdopodobną rzeczywistość, że Bóg nas wszystkich i każdego z osobna kocha. Z Psalmu. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Niech góry przyniosą ludowi pokój, a wzgórza sprawiedliwość. Otoczy opieką uciśnionych z ludu, będzie ratował dzieci biedaków.